Cześć, znasz takie powiedzenie, szczęście jest wtedy, kiedy okazja spotyka się z przygotowaniem. I faktycznie tak jest, że my bardzo często mówimy, ten to miał szczęście, tamto to miało szczęście, o, ktoś tam miał szczęście. Natomiast zapominamy, że tak naprawdę szczęście, żeby móc wykorzystać szczęśliwy zbieg okoliczności, to trzeba być na niego przygotowanym, trzeba go zauważyć i trzeba mieć odpowiednie zasoby do tego, żeby faktycznie przekuć go w codzienność. O tym dzisiejszy odcinek. Ja nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad dwudziestu dwóch lat, a ten kanał jest po to, żeby pomóc Ci być bardziej, cokolwiek to dla Ciebie znaczy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zapraszam Cię do subskrypcji, to pomaga nam, twórcom, tworzyć bezpłatne treści i dzielić się swoją wiedzą i rozwiązaniami. Więc, a dlaczego Ci mówię o tym temacie, dlaczego poruszam ten temat, dlaczego on może być dla Ciebie istotny? Dlatego, że mm, my bardzo często wmawiamy sobie właśnie tak, że o, trzeba mieć szczęście, o, coś tam, coś tam, o, tamten ktoś ma szczęście. A zapominamy właśnie o tych elementach, o których już powiedziałam, czyli że szczęście jest wtedy, kiedy okazja spotyka się z przygotowaniem. A jest też drugie, drugie odniesienie do końca, do, do odnośnie szczęścia, notabene z jednego z filmów, którego tytułu teraz nie będę przytaczać, bo to nie ma znaczenia, że zauważyłem, że im więcej pracuję, tym więcej mam szczęścia. I wszystko, o co chodzi w tym szczęściu, to chodzi o to, że to my kreujemy okoliczności do tego, żeby wykorzystywać pewne okazje, albo to my a, kreujemy pewne przygotowanie nasze do tego, żeby faktycznie móc to wykorzystać. Co, jak to możesz przełożyć na siebie i jakie wnioski z tego możesz wyciągnąć? A generalnie trzeba w codzienności robić swoją robotę i trzeba dbać o pewne aspekty spełniania parametrów tego, co jest dla Ciebie ważne. Czyli dla przykładu, jeżeli ktoś się zajmuje sprzedażą, to takim parametrem to jest to, że na przykład uczy się technik sprzedaży, uczy się procesu sprzedaży, uczy się typologii klientów, uczy się pewnych mechanizmów związanych z wywieraniem wpływu sprzedaży i tak dalej. I wtedy w momencie, w którym spotka się z okazją pod tytułem jest jakiś fajny deal do zrobienia, pojawia się klient, pojawia się transakcja, to wtedy ma już wiedzę, ma umiejętności, ma możliwość, żeby faktycznie przystąpić do tej transakcji albo do negocjacji. Jeżeli ta osoba nie zadbałaby o to przygotowanie na początku, czyli o to zadbanie, żeby mieć pewne kompetencje i pojawiłaby się okazja biznesowa pod tytułem jest fajna transakcja do zrobienia, jest potencjalny klient, ale nie miałaby tych zasobów, to wtedy nie byłoby takiej możliwości. Inny przykład, jeżeli mówimy o, mm, a dam zupełnie inny, jakby zupełnie innej beczki przykład. Ja dla przykładu uważam, że każdy rodzic, może wróć, tak od, ogólniej powiem. Mm, W momencie, w którym jest kobieta w ciąży, to szkoła rodzenia jest obowiązkowa. Natomiast ja uważam, że powinna być obowiązkowa jeszcze generalnie dla wszystkich rodziców, w ogóle dla wszystkich ludzi, obowiązkowe przejście przez pierwszą pomoc, przez zasady pierwszej pomocy w różnych sytuacjach, w przypadku dzieci, dorosłych i tak dalej, ale nie na poziomie takiej wiedzy, tylko faktycznej umiejętności zareagowania w, w sytuacjach trudnych. I teraz można by było powiedzieć, skrajna sytuacja, ale myślę, że zostanie Ci taki obraz, żeby rozumieć, co mam na myśli i do czego w ogóle zmierzam. Jeżeli jest taka sytuacja, że nie wiem, dziecko zaczyna się dławić albo, albo zrobiło coś niebezpiecznego i jest sytuacja, w której trzeba by wykorzystać tą wiedzę, tą wiedzę właśnie z kursu pierwszej pomocy, to o jednych rodzicach można by powiedzieć, ale mieli szczęście, bo na przykład, nie wiem, wiedzieli, jak dziecku pomóc, żeby się nie zadławiło, żeby się nie zakrztusiło, nie? A druga osoba powie, jejku, no po prostu nie byłem w stanie pomóc, strasznie trudna sytuacja, taka stresująca i tak dalej. No ale do czego zmierzam? Gdyby nie to, że ci rodzice byli przygotowani do tego, że różne ewentualności w życiu mogą się wydarzyć i mamy mieć w kompetencje na pomocy dziecku, czyli cały kurs zrobiony bardzo porządny, no to trudno by było mówić o szczęściu w danej sytuacji, nie? No bo nie mieliby tej kompetencji, żeby zareagować. Inna sytuacja, znowu skrajnie z innej, a z innej broszki, żebyś w ogóle rozumiała i rozumiał, o co mi chodzi. Jeżdżenie. Jesteśmy kierowcami. Ja przeszłam chyba wszystkie możliwe ze względu na moją fascynację do motoryzacji i to, że ścigałam się w przeszłości i może będę w przyszłości, zobaczymy. To przeszłam wszystkie możliwe kursy bezpiecznej jazdy, sportowej jazdy, zachowania w sytuacjach trudnych, poślizgach zimowych, jazd i tak dalej. I to jest też taki element, że gdybym miała się znaleźć w sytuacji trudnej, to nie daje mi to gwarancji, że ja uratuję siebie samochód, nie? Natomiast zwiększa mi prawdopodobieństwo, bo mam wypracowaną pewną automatykę, czyli moje przygotowanie, dużo jeżdżę samochodem i jeżdżę w sytuacjach, nie wiem, podwyższonych prędkości, to zadbałam o to, żeby nie musieć mówić o szczęściu na drodze, tylko o przygotowaniu, tak? I ta, taką kalkę jakby myślenia o, o sobie w różnych aspektach można przyłożyć absolutnie do wszystkiego i to Ty najlepiej wiesz, co to dla Ciebie znaczy to przygotowanie, żeby móc wykorzystać szczęście, żeby móc wykorzystać tą, tą fajną okazję. Więc odpowiedz sobie na pytanie, w jakich obszarach życia chcesz rosnąć, jakie obszary są istotne, w jakich niekoniecznie być może chcesz rosnąć, ale jesteś postawiona, postawiony w codzienności, że funkcjonujesz w tych obszarach, czyli dla przykładu, jeżeli ktoś nie lubi nawet swojej pracy, ale pracuje w swojej pracy, bo z jakiegoś powodu nie jest w stanie zmienić, bo nie ma lepszej na horyzoncie, bo jest wystarczająco dobrze płaci, że nie chce zmienić na inną i tak dalej, to ja bym zadbała o to, żeby być najlepszą, najlepszym w tym, co się robi, bez względu na to, co się robi. Nie? Poznałam niedawno taką dziewczynę, narzeczona Nila, brata narzeczona. I ona powiedziała coś bardzo fajnego, jak mówiła o swoim synu. Ona powiedziała do swojego syna, wiesz co, kochanie, bez względu na to, co chcesz robić, zadbaj o, zadbaj o to, żebyś był w tym po prostu świetny, nie? Czyli bez względu na to, czy będziesz chciał być pilotem, czy będziesz chciał być ślusarzem, czy będziesz chciał być budowniczym, cokolwiek wybierzesz, zadbaj, zadbaj o swoje kompetencje. I to jest faktycznie tak, i kiedyś czytałam badania na ten temat, że podobno jest tak, że jak ludzie osiadają w jakimś zawodzie, czyli za-, zaczynają się czymś zajmować, to rozwijają się przez pierwszy rok, a potem się już nie rozwijają. A prawda jest taka, że powinniśmy się rozwijać stale, bo pytania zostają te same, odpowiedzi się zmieniają, bo okoliczności się zmieniają, bo rzeczywistość się dzisiaj tak bardzo zmienia tak szybko, że trzeba szybko biec, żeby nadążyć, nie? <clears throat> Żeby zostać w miejscu, tak jak było w Alicji Krainie Czarów, trzeba bardzo szybko biec, żeby zostać w miejscu. Dzisiejsze czasy są takie, nie? Czyli a, trzeba bardzo szybko biec, żeby się nie cofać, a nie żeby się rozwijać, nie? Czyli mamy takie czasy, że trzeba wykorzystywać pewne rzeczy, dezaktualizuje się bardzo dużo, inne rzeczy są już aktualne i możemy się albo kopać z tymi i udawać, że, mm, że to nie istnieje, albo możemy się do tego przygotować i podobnie teraz z nowoczesnymi technologiami, z tym wszystkim, co się dzieje i co zapowiadają, że będzie się działo. Możemy przymknąć oczy i udawać, że tego nie ma i że tego to się nie dzieje, albo możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, to co ja mogę zrobić ze swoim życiem, ze swoimi kompetencjami, gdzie się mogę wzmocnić, żeby się zabezpieczyć przed tym, gdyby mój zawód miał zniknąć, jeżeli jest takie ryzyko, albo żeby mieć wolność geograficzną, jeżeli różne rzeczy się dzieją na świecie i uważam, że powinno się mieć wolność geograficzną na poziomie dochodu, żeby zdywersyfikować ryzyka i tak dalej, żeby nie stać się niewolnikiem ekonomicznym w przyszłości, patrząc na, na te wszystkie zapowiedzi, co się dzieje z punktu widzenia, czy co się będzie działo z punktu widzenia a sprawiania, że nie będzie pieniądza papierowego, tylko będzie pieniądz elektroniczny i absolutnie będziemy wtedy poddani pod przeogromną presję z różnych stron i wiemy, o co chodzi. Więc szczęście jest wtedy, gdy okazja spotyka się z przygotowaniem. Więc moja rekomendacja jest taka, jak chcesz być bardziej, jak chcesz żyć bardziej, to zadbaj o to, żeby się przygotować, przygotowywać, żeby być um, świetnym w tym, co robisz, cokolwiek to jest. Jesteś rodzicem? Edukuj się z rodzicielstwa, jesteś pracownikiem X, branży X, edukuj się z tego, jesteś, nie wiem, zajmujesz się jakimś sportem, to staraj się robić ten sport i uprawiać ten sport coraz skuteczniej, coraz lepiej, coraz, coraz wydajniej. Do dowolnej, do dowolnego obszaru można to mm, przyłożyć. Tyle na dzisiaj. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to uśmiecham się bardzo mocno o subskrypcję i też zapraszanie do polubienia tego kanału, bo będę starała się, żeby treści były takie, żebyś mogła odnaleźć, żebyś mógł odnaleźć swoje bardziej i wykorzystać to dla siebie. Pozdrawiam Cię serdecznie z teraz już nie słonecznej, ale generalnie słonecznej Portugalii i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.